Kto to idzie? Kim ty jesteś? Co ty tu robisz?
Dowiesz się w swoim... Dowiesz się w swoim czasie. Na razie masz tu zupkę.
Po co mnie tu sprowadziliście?
Nieważne. Nie próbuj nawet...
Nie chcę waszej zupy, zabierzcie ją.
Będziesz, będziesz jeszcze o nią prosił niedługo.
Powiedzcie mi, po co mnie tu sprowadziliście?
Dowiesz się w swoim czasie. A i nawet nie próbuj stąd uciekać.
Zaczekaj! O co tu wszystko chodzi? Co ja tu robię? Na pewno nie będę jadł ich tej zupy.
Idziemy na badania.
Nie, nigdzie z wami nie pójdę! Ale po co są te badania?
Ciśnienie w normie.
Co ty robisz? Po co to notujesz?
Obiekt nadaje się do spożycia.
Do jakiego spożycia? Co wy chcecie zrobić?
Chodź za mną.
Nie, nigdzie z tobą już nie pójdę, zostaw mnie!
Pójdziesz.
Nie!
Chodź.
Nigdzie z tobą nie pójdę! Zostaw mnie!
Chodź.
Dobrze, pójdę. Co wy mi chcecie zrobić?
Za przodem idź. Do klatki.
Zostaw mnie!
Właź tam, właź tam.
Nie, zostaw mnie! Wypuśćcie mnie stąd, ja nic nie mam! Może uda mi się, może uda mi się jakoś dzisiaj stąd wyciągnąć. Wydaje mi się, że w tej lampie coś się znajduje. To miecz! Na pewno mi się przyda. Muszę go schować i dobrze ukryć. A gdy strażnik spuści mi z, mnie z oczu, wtedy go zaatakuję. Znowu ty? Czego chcesz?
Chodź, idziemy na kolejne badania.
Na pewno nie.
Na pewno tak, chodź.
Zobacz, co tu mam. Mam miecz. Lepiej rób to, co ci każę.
No. Dobra, ale wiedz, że to się dla ciebie źle skończy.
Poddaj się. Dobrze, otwórz tą kratę, szybko. Teraz masz mi wszystko powiedzieć, o co chodzi. Co ja tu robię?